Proszę Państwa, trzeba się przygotować na naprawdę ostrą, mocną końcówkę. To nie jest mecz dla kibiców o słabych nerwach. Tutaj trzeba mieć aktualne badania EKG pod ręką. Wyjście Sturridge'a, Schmelzer musi uważać, musi być agresywny. James Milner, Milner, miękka wrzutka, co tam się dzieje? Gol! To jest gol! Lovren! To jest niemożliwe! Lovren! Nieprawdopodobne! Sakho i Lovren! Nikt by w życiu na to nie wpadł! 4-3 dla Liverpoolu! Co za mecz! Przecież to jest totalne wariactwo! Szaleństwo! Już nawet Mignolet się z nimi cieszy! A ja po prostu nie wiem, jak to wszystko skomentować, bo tu człowiekowi zwyczajnie brakuje słów.
Evra, Anderson, Cristiano Ronaldo, pierwsza okazja, Cristiano Ronaldo z daleka, ależ bramka niesamowita! No jest Cristiano natchniony, 1-0 dla Manchesteru.
Pryszkin. Widzimy, jak on pracuje. Obok niego trzech obrońców. Pryszkin! Ale gol! Ale gol Pryszkina! 14 minuta, Węgrzy szaleją! Nieprawdopodobna w tej chwili akcja napastnika reprezentacji Węgier. 16 gol w reprezentacji, prawdopodobnie najważniejszy.
No i niecelny strzał, ale teraz...
Pogba! Pogba!
Gol!
O rany! Ależ bramka! 19 minuta meczu! Arcydzieło! Paul Pogba!
Wiltord, nie ma spalonego, Zidane, dwójka Francuzów, Zidane przeciwko Casillasowi, Zidane, gol! Zinedine Zidane, nie będzie pożegnania z reprezentacją! Wielki Zizou kończy Hiszpanów w ostatniej minucie gry, pokonując swojego klubowego kolegę Ikera Casillasa. Francja, Hiszpania 3-1.
Ten jednak czeka na partnerów i teraz na wolne pole do Balotelliego. Co to będzie? Balotelli! Balotelli! Aj, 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 bramka! Marzenie!
Oglądamy na boisku większość graczy z Japonii występuje w Europie.
Uwaga, fantastyczna bramka Neymar! Cóż za gol, trzecia minuta spotkania i nowy nabytek Barcelony przełamuje złą serię i Brazylia prowadzi 1-0.
No nie spodziewałem się, powiem ci szczerze, takiego wyniku, takiego obrotu sprawy.
Matthew Red rozpycha się rękoma, jest tam duża przestrzeń, jak teraz to się skończy? Uwaga, czy była bramka? Czy to jest gol? Tak, proszę Państwa, 1-0! Nieprawdopodobne! Sean Raggett! Lincoln City prowadzi 1-0 na Turf Moor! Sensacja staje się faktem!
Didier Drogba. Drogba! Jest 2-0!
Fenomenalna bramka reprezentanta Wybrzeża Kości Słoniowej! 2-0! No to jest bramka numer 4 strzelona przez Drogbę w finale Pucharu Anglii.
No już specjalnie nie forsują tempa, chociaż oczywiście jeśli nadarzy się okazja, to będą szukać drugiej bramki. Kapitalna akcja Messiego! Messi! Messi, gol! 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 Fantastyczna akcja Messiego, taka w stylu Diego Armando Maradony i chyba jest już po sprawie 2-0.
Czekał na podanie Miller, ten wybiera jednak Arjena Robbena. Robben! Robben indywidualnie, Robben i gol! Jest 3-0! Arjen Robben!
Piłka wraca do lewej strony, przeszła nad Cedrykiem, Grosicki wpada w pole karne, będzie okazja i gol! Gol! Jak to się wszystko zaczyna! Robert Lewandowski czekał, czekał na tego gola, ależ Polska ma otwarcie ćwierćfinału! Nieprawdopodobny start!
Wszystko zależy od tego młodziana. Czy Portugalia w półfinale? Tak! A więc jak przed dwoma laty wytrzymał presję. Popatrzmy na ich radość. Zawsze brakuje tych momentów po tych 120 minutach, by zobaczyć, jak jedni eksplodują z radości, a drudzy są smutni.
Real ma wszystko na tacy! Ronaldo! Ronaldo! Undecima! On strzela! Real ma 11. puchar!